Witajcie, z tej strony Ququz. Mam nadzieję, że jakość obrazu jest w miarę dobra i że coś jednak widać. Najgorzej będzie prawdopodobnie z kolorem białym. No ale mam nadzieję, że wszystko będzie widoczne. W każdym razie, zanim zacznę e, ten materiał, pragnę Was poinformować, że prawdopodobnie będzie to ostatni w najbliższym czasie. Mam zaplanowany jeszcze jeden film, ale e, nie wiem, czy więcej będzie, dlatego że, no, że tak powiem, mam e, mały zapiernicz na studiach i te sprawy. Jeżeli chodzi o ciekawostki, no niedawno założyłem bloga, jakby ktoś chciał, był zainteresowany, to zapraszam na stronę główną mojego kanału YouTube i tam w linkach jest link do bloga. No ale może już koniec tego ględzenia. Zacznijmy transformację, bo akurat tego zabrakło w ostatnim materiale. Jedyną częścią, która, jak widzicie, nie wchodzi w skład Optimusa w jego trybie robota, jest to. To ma być przedni zderzak, ale w przyszłości będzie z tego tarcza. Nic z tym na razie nie robiłem. Miałem inne rzeczy na głowie. Transformację zaczniemy od odczepienia A, pist karabinu. Ojej. Odczepiła się ręka, ale nic nie szkodzi, bo ona jest na takim dzlu i to się trzyma. Ten, ten bolec to jest fragment pistoletu, też się nie ma co martwić. Tutaj w tym pistolecie jedynie, jedyną rzeczą, którą musimy zrobić, to musimy odczepić magazynek. On też się trzyma na takich w kształcie T zaczepach. Tutaj mamy magazynek. To zacznijmy transformować. Zacznijmy od transformacji nóg. Czyli tradycyjnie w tą stronę. Teraz musimy, no niestety powinno to iść tak, tylko że tutaj są takie e, przekrzywione elementy, dlatego będę musiał odczepić tą część, ale to, że tak powiem, jeszcze będzie dopracowywane i przyczepić koło z drugiej strony i ten wichajster, czy co to tam jest, to powinno się trzymać i koło powinno iść tak, tylko że to zahacza o dół stopy i nie będzie dało się potem stopy, że tak powiem, przetransformować, dlatego ja tutaj robię mały cheat i no i staram się o, jakoś to rozporządzić w miarę dobrze i wsadzamy tutaj. Możemy odczepić butlę. Teraz weźmiemy się za stopy.
Dobra, tutaj są takie... Muszę je odczepić, takie ośki. Kurczę, jak ja nie lubię robić tego przed kamerą. Nie mam miejsca, żeby to na spokojnie zrobić i tutaj są takie coś, możemy odczepić. O. I tutaj jest to samo. Tylko że tutaj tą ośkę trzeba będzie wyczepić kompletnie. Ona będzie mocowała nogi w, w części środkowej. O. Teraz bierzemy i łączymy ze sobą nogi. I wychodzi nam coś ten deseń. Teraz już w miarę powinno pójść, o ile dobrze myślę. To możemy tak dać. To będzie wyglądało tak, ale zanim to przetransformuję, no tutaj z boku trzeba będzie wsadzić ośki i wsadzić nasze te dziady. To teraz będziemy mogli pobawić się z tą częścią. Ach. I znowu musimy odczepić to. To jest jeden, jeden jakby element przodu. Na razie to niech nam nie przeszkadza. I to musimy, o, tak, przenieść. Trzyma się, trzyma się. No to super. To na razie odczepię. To dam tutaj. To będzie nasze koło. Z drugiej strony zrobiłem to samo co wcześniej. Teraz jak tutaj mamy stopy i mamy ten jeden, tą jedną ośkę, która się została, możemy ją przymocować tutaj. O, tutaj żeby się zapięło. O, będzie się trzymało i możemy tutaj przedłużyć. Dzięki temu stopy będą trzymały się wzajemnie. No niestety, jak widzicie, głowę trzeba było odczepić. Gdyby głowa była mniejsza niż to, to wówczas mógłbym coś zrobić z tym plecaczkiem, że ten plecaczek by po prostu najeżdżał na to. A tak to niestety za dużo zrobić nie mogę. Właściwie to powinienem ten element też zdjąć. Potem się okaże dlaczego. I teraz bierzemy klatkę piersiową i damy do tyłu. Już coś się zaczyna formować, ale do końca jest jeszcze daleka droga. Ten element na razie muszę odczepić, dlatego że yy, on uniemożliwia transformację wewnątrz klatki piersiowej. To tak samo. Potem z powrotem włożymy te elementy. Teraz klatka piersiowa o, idzie. Poszło jedno.
I teraz drugie. Montujemy z powrotem. Super. Poszło. To będzie jeździło chyba. No i teraz możemy zrobić, a, zamocować właśnie za pomocą tego czegoś koła, żeby nie jeździły w boki. Z zamontowaniem się powinno trzymać. No. Także bok się trzyma. No tutaj jest w miarę równo koła ułożone. No i co teraz możemy zrobić? Możemy z powrotem założyć mu tą część. Odwrotnie oczywiście, bo jak żeby inaczej. A, wszedł. To będzie fragment dachu. Szybę na końcu założymy. No i to już jest właściwie końcówka transformacji. No tutaj możemy jego łapki zgiąć, żeby nie przeszkadzały. Tak samo z drugiej strony. No mamy. Ten przedni zderzak trochę podniosłem do przodu, dlatego że te elementy przed chwilą blokowały. Musiałem je trochę zgiąć w bok i teraz jest w porządku. Teraz będzie najgorsza rzecz, montowanie szyby w tym miejscu. Dałoby się to obejść, jakbym tutaj miał jakiegoś brika, tylko że no jakoś w trybie robota niezbyt by to dobrze wyglądało. I wtedy to by się tutaj trzymało, a tak to muszę kombinować trochę. Teraz po wyjęciu tej części możemy tą część wyjąć. No, to na razie jest nam niepotrzebne. No i po zamocowaniu szyby, jak widzimy, ona nie opada. Musiałem kilka groszków wsadzić i one trzymają szybę. Jak widzicie, właśnie z, ze względu na tą szybę to jest dalej work in progress, a nie gotowy moc. Dlatego będę musiał jeszcze dopracować tę rzecz i ten zderzak dolny, bo na razie trochę wygląda ubogo. Bierzemy antenki. O. Druga antenka to samo. Chowamy. No to ten element twarzy można wsadzić tutaj. Nie będzie się poniewierał. No i głowę, tak, która teraz tak dziwnie wygląda, możemy wsadzić tutaj jako element, o, coś jakby spoiler tylny.
Pierwotnie on, ona miała iść tutaj do przodu, no ale stwierdziłem, że tak lepiej wygląda. Możemy tutaj wziąć ten element magazynku, wsadzić tak. O. No i mamy gotowy model. No poza tą bronią to reszta się trzyma. Ta transformacja, jak widzieliście, no nie jest źle, ale jest troszeczkę zbyt skomplikowana, to raz, a dwa, no z tą szybką to jest największy problem i głową. Reszta, reszta się transformuje w miarę. No i tą tarczę trzeba będzie dokończyć na pewno. I tutaj być może jakoś obudować tą górę, żeby to bardziej tak bajerancko wyglądało. No, tym to nie trzeba się przejmować, można zdjąć w każdej chwili karabin. Niektórzy recenzenci lubią dawać do, do tych portów różne bronie. Jak widzimy, tutaj jest dużo portów, także gdybym miał dawać tutaj bronię, to wyglądałby to trochę jak taki naszpikowany jeż. Więc może podaruję wam to w tym momencie. No nic, ja myślę, że to by było na tyle. Planuję jeszcze jeden materiał gdzieś tak w okolicach szóstego grudnia. No nic, to by było na tyle. Pozdrawiam was, cześć!